Witajcie, rezydenci zła. W nowym roku mamy nadzieję, że lepszym od poprzedniego, bo trzeba przyznać, że każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu odczuł jego konsekwencje. Jednak dla kanału Resident Evil Polska i całej jego otoczki był to bardzo owocny czas. Pragnę oczywiście podziękować w imieniu swoim, jak i całej ekipy Resident Evil Polska wam widzowie, bo to wy stanowicie trzon tego wszystkiego. Nie warto by było nagrywać filmów, prowadzić strony Facebook czy komunikatora Discord, gdyby po prostu nie było was. Rezydenciaki, jakie plany na ten rok? Oczywiście czekamy wszyscy na Resident Evil 8, czekamy na pełnometrażowy aktorski film, również czekamy na dwa seriale od Netflixa, w tym jeden animowany. I ogólnie trzeba przyznać, że będzie to 25-lecie serii Resident Evil, więc liczymy, że Capcom przygotuje dla nas coś specjalnego. Dobrze, nie będę tutaj przedłużał, nie chcę was zanudzać, rezydenciaki. Oczywiście jeszcze raz pragnę tutaj wam podziękować, bo wielu z was odkryło nasz kanał właśnie w poprzednim roku. Wielu z was podoba się to, co ja robię, co ja tworzę, jeśli chodzi o filmy. Doceniacie to, że jest właśnie komunikator Discord oraz bardzo chętnie angażujecie się na stronie, jak i grupie Facebook Resident Evil Polska. Mi pozostaje wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności. Z tym no to już będzie różnie, bo do pełni normalności rezydenciaki pamiętajcie, że jeszcze daleko, więc uważajcie na siebie, obserwujcie kanał i bądźcie na bieżąco, bo wiele ciekawego kontentu na was jeszcze czeka. BIOS, żegnam się z wami ja, MrREVIL. Bye.